Siemanko, jestem Technokrata i witam Was na moim kanale w kolejnym już Techniusie. Zastanawiałem się, czy dzisiaj w piątek robić jeszcze Techniusa, ponieważ wczoraj wypuściłem newsa z wiadomością o terminie premiery nowych procesorów od AMD i nowych kart graficznych Radeon. Ogląda on się bardzo dobrze, za co Wam super dziękuję. Pierwszy raz w mniej niż 24 godziny wbiłem 1000 obejrzeń pod filmem, więc jestem bardzo zadowolony, bardzo Wam jeszcze raz za to dziękuję. Więc nie zapomnijcie zostawić też suba pod tym filmem, bo dzisiaj kolejne ciekawe wiadomości. No i oczywiście od poniedziałku znowu 17:45, codziennie od poniedziałku do piątku prezentuję nowe filmy, czy to są tech newsy, czy jakieś recenzje. Oczywiście wszystko okaże się w przyszłym tygodniu. Natomiast co ważniejsze, mamy dzień dzisiejszy i kolejny przeciek odnośnie RTX-ów. Myśleliście, że premiera RTX-ów 30 była ciekawa teraz? To nie wiecie, co NVIDIA szykuje je w kolejnych krokach, ponieważ faktycznie spektakularnie prezentują się RTX 3070, 80 i 90. Świetne ceny, genialne osiągi, ale uwaga! Mamy przeciek odnośnie 3060, 3080 i 3070 w wersji TI, czyli wzmocnionej wersji podstawowej. Jak wiemy, nie mamy jeszcze nawet oficjalnej prezentacji wersji 3060, ale wyciekły dane odnośnie 3060 Ti. 3060 Ti miałaby mieć około 4800 rdzeni CUDA, czyli o jakieś 1000 mniej niż 3070. Ale nadal moim zdaniem będzie to poziom wydajności 2080 w cenie poniżej 2000 zł. 3070, no to ten niereferent jest wyceniony moim zdaniem i tak już super, super nisko. Natomiast nie można się spodziewać, by ceny 3070 spadły poniżej 2300. Natomiast przewiduję, że 3060 Ti będzie właśnie w okolicy 1900-1800 zł, bo jeszcze musimy, jeszcze musimy zmieścić tam 3060. Nie wiem, jak wcześniej mówiłem, czy mówiłem 3060. Natomiast tak, musimy zmieścić zwykłą wersję 3060, która moim zdaniem będzie w okolicy 1500 zł, co jest super ceną za kartę, która zaoferuje, no właśnie, coś w połowie pomiędzy 2070 a 2080. Tak mi się wydaje. Natomiast 3060 Ti zaoferuje już tą moc wyższą albo porównywalną do 2080. Więc bardzo fajna karta w bardzo przystępnej cenie. Oczywiście nie znamy oficjalnych danych, natomiast to są moje przewidywania i wiemy, kiedy mniej więcej możemy się ich spodziewać. A mianowicie w wersji Ti wszystkich trzech kart, jakie mówiłem, możemy się spodziewać po premierze Navi od AMD. AMD, tak jak już wczoraj Wam mówiłem, Radeony planuje zaprezentować 28 października. A więc gdzieś w listopadzie moglibyśmy się spodziewać premiery wersji TI od NVIDII i wprowadzenia jej do sprzedaży zaraz przed świętami, żeby w ogóle już zabić Radeona w każdej możliwej materii. Ponieważ wydaje mi się, że tak jak wspominałem wcześniej w ogóle na filmach o nowych Radeonach, że AMD będzie szukać tych takich luk w portfolio NVIDII na zasadzie, no mam 1500 na kartę graficzną, no w sumie bym dopłacił jeszcze z 200-300 zł, no ale jednak do tego 30-70 to już jest trochę za dużo, no bo to już jest prawie 1000 zł więcej, nie? No bo te 2300, 2400, jakieś dobre niereferenty 2,5, no to jest 1000 zł więcej, to jest dużo pieniędzy, za to mam jakiegoś procka, płytę główną i RAM do takiego zestawu. No ale te 200-300 zł bym dopłacił do wydajniejszej karty. No i tutaj Radeon by chciał wejść. Ale tam będzie NVIDIA. 1500 RTX 3060, 1700, 800 3060 Ti. Jeszcze mamy się spodziewać wersji Super, natomiast ona dopiero będzie w przyszłym roku. Wszystkie wersje Super tych kart graficznych mają pojawiać się w przyszłym roku. Ale co ciekawsze, bo mamy już 4 minuty filmu, ja cały czas mówię o tych 3060. Nie wiem, ile osób z Was dotrwało do tego momentu, natomiast powiem o czymś jeszcze ciekawszym, a mianowicie 3070 i 3080 Ti. Jeszcze wrócę, podsumuję 3060. 3060, wszystkie wersje 3060 wydaje mi się, że bardzo płynnie wypełnią lukę pomiędzy właśnie tym zakresem cenowym od 3070, czyli 2300 do 1500 zł. Tam będzie właśnie 3060, 3060 Super i 3060 Ti. Natomiast 3070 potrzebuje jeszcze jakichś wariantów. I uwaga, NVIDIA planuje zestaw z 16 GB RAM, właśnie 3070 Ti. Nie wiem, ile miałaby kosztować, ale stawiam, że około, no być może te 2800, coś takiego. 2800, koło 3000. Wersja Super właśnie kosztowałaby coś 2600, 2700. No i to wszystko będzie, ta moc już rosła liniowo aż do 3080. Będziemy mieli wypełnione wszystko kartami z serii od NVIDII po prostu tak szczelnie, że to jest jakaś masakra. Do tego oczywiście mamy 2080 Ti.
2080 Ti z ponad 20 GB pamięci VRAM. To będzie istna bestia. No <laughs> 3080. Czy ja mówię cały czas 2080? I gubię się w tym nazewnictwie. Znaczy nie gubię się, nazewnictwo jak najbardziej ogarniam, natomiast jak tak szybko staram się do Was mówić, to po czasie zaczynam się gubić. No mamy też tą właśnie wersję 3080 Ti właśnie z ponad 20 pamięciami VRAM, 20 GB VRAMu. No i ona zdecydowanie tutaj będzie takim uzupełnieniem, taką zaślepką wydajnościową pomiędzy 3080 a 3090, bo jak wiemy 3090 no odjeżdża z tą wydajnością mocno, mocno. No i ta 2080 Ti w cenie około 5000 zł w tą lukę właśnie bardzo ładnie będzie pasować. No i oczywiście pewnie też wersja super, bo tamta luka cenowa jest duża, mamy 3000 z drobnymi, no i mamy już 7000. No to jest gigantyczna przepaść cenowa, tam NVIDIA znajdzie sobie pole do popisu, żeby powsadzać sobie jakieś karty. Więc podsumowanie, bo strasznie długi film, nie wiem czy nie chaotyczny. Jeszcze raz dziękuję Wam za obejrzenia pod wczorajszym filmem. Proszę Was o zostawienie suba i podsumowanie właśnie o co chodzi z tymi kartami i co tak naprawdę mogę o nich szerzej powiedzieć. Chodzi o to, że jeżeli chcecie kupić teraz kompa, to macie przekichane. Nie wiadomo, czy czekać, czy kupować, czy jeżeli nie kupimy teraz NVIDII tych RTX-ów, jak będzie premiera 17, czyli za tydzień, to czy później nie będzie dostępności kiepskiej i kiedy znowu będziemy musieli kupić. Jeżeli chcecie kupić nowego kompa w cenie właśnie macie tak z 3000 na kartę, to bierzcie to 3080 Ti teraz. Jeżeli planujecie upgrade, zdecydowanie do wiosny 2021 bym czekał. Chociaż kurczę, wychodzi Cyberpunk, przydałoby się mieć dobrą kartę na Cyberpunka. No to kupujcie 3080 albo poczekajcie na 3070. No, co większe kozaki, bierzcie 3090. Natomiast moim zdaniem właśnie jeżeli ktoś nie potrzebuje jakiejś supermocy i chciałby sobie zupgrade'ować właśnie obecną kartę graficzną, no to ja bym poczekał do stycznia. To jest super sprawa. I wtedy będziemy mieli naprawdę szerokie portfolio, będziemy mieli nowe Radeony, będziemy mieli całą masę RTX-ów i będziemy mieli z czego wybierać. Dzięki Wam za dzisiaj. Proszę zostawcie suba, one są takie miłe, że masakra. I te wyświetlenia, dziękuję Wam, że jesteście, to jest naprawdę super sprawa. No i zapraszam Was od poniedziałku od 17:45 z kolejnymi filmami. Do zobaczenia. Cześć!